Dlaczego wiosna sprzyja temu, żeby nas ugodziła strzała Amora?
Moim zdaniem wiosna sprzyja y, takim zachowaniom, bo jest wtedy cieplej i ludzie mają lepszy humor i łatwiej jest się zakochać i też więcej ludzi wychodzi, bo jest ładna pogoda i łatwiej się spotkać.
Moim zdaniem to y, raczej nie, chociaż y, może przez tą ładną pogodę wszyscy się spotykają i mogą się poznać.
Czy wiosną ludzie się łatwiej zakochują?
Chyba tak, bo uważam, że wiosna jest piękną porą roku i wszystko się może przydarzyć, prawda?
Bo to jest taki okres piękny, no nie? Wszystko się rozwija, wszystko tego, także człowiek też chyba yy, coś tam
W duszy gra?
w duszy gra, no.
Czy w sercu gra?
No, no w duszy i w sercu pewno, no nie?
Wiosna to jest taki czas, kiedy otwieramy się na miłość, łatwiej się zakochujemy.
W każdym czasie, ale wiosna na pewno do tego sprzyja jak najbardziej.
Jakie są objawy miłości?
Mm, no, na, na pewno ludzie y, ciągną do siebie, w sensie, że w sensie takim, że y, pokazują to, y, pokazują zainteresowanie sobą.
Kiedy widzi się taką osobę, no to na pewno jest się radosnym. Są jakieś uczucia, nie wiem, motylki w brzuchu.
A jakie są objawy zakochania się?
Uśmiech. <laughs> Wie pani, co to jest takie w środku? Na pewno pani też jest zakochana, sądząc po pani uśmiechu. <laughs> Więc może pani też odpowiedzieć na to pytanie.
No chyba każdy o tym wie, no nie? Nie wiem. <laughs> Mocniejsze pukanie serca, nie wiem, no za młodzieńczych lat może zaczerwienianie się jakieś tam na policzkach.
Pan czeka na miłość?
No, czekam.